Zadanie 10, czerwiec 2018. Dany jest ciąg rosnący geometryczny o wyrazach a, a razy q i a razy q kwadrat, którego wszystkie wyrazy i iloraz są liczbami całkowitymi i nieparzystymi. Jeśli największy wyraz ciągu zmniejszymy o 4, to otrzymamy ciąg arytmetyczny. Oblicz wyraz a razy q tego ciągu. No, czyli tak naprawdę drugi wyraz tego ciągu, tego szukamy. Teraz, co jest ważne? Ważne jest to, że ciąg jest rosnący geometryczny. To co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że po pierwsze mamy ciąg geometryczny a, a razy q i a razy q kwadrat, ale mamy też ciąg arytmetyczny. Było powiedziane, że jeżeli największy wyraz ciągu zmniejszymy o 4, to otrzymamy ciąg arytmetyczny, czyli ciąg arytmetyczny to jest a, a razy q i a razy q kwadrat minus 4. Ok, no to teraz powinniśmy to jakoś zapisać z tych warunków. Dla ciągu arytmetycznego, jeżeli mamy trzy wyrazy, to ten drugi to jest średnia arytmetyczna tych po bokach. Czyli a razy q to jest a dodać a razy q kwadrat, odjąć 4 podzielone przez 2. I możemy też powiedzieć, albo ok, może zajmijmy się tym jednym najpierw, czyli mnożymy to przez 2. Mamy 2a razy q równe a, dodać a razy q kwadrat, odjąć 4. No i chyba to zostawimy albo nie. Dobra, zostawimy wszystko po jednej stronie oprócz czwórki, czyli będziemy mieli tak, a razy q kwadrat, potem minus 2 a razy q dodać a i równe 4, czyli to przenieśliśmy na jedną stronę, a minus czwórkę na lewą stronę. No i tu już widać, że da się wyciągnąć przed nawias a, czyli będziemy mieli a razy q kwadrat odjąć 2q dodać 1 równa się 4. I też można zauważyć, że da się to zwinąć wzorem skróconego mnożenia. No i dostaniemy tyle. Teraz było powiedziane, że a A i Q, czyli wszystkie wyrazy i iloraz są liczbami całkowitymi nieparzystymi. No to teraz mamy mieć 4. Co tak naprawdę możemy powiedzieć? A i Q całkowite, no to możemy dostać 4 razy 1 do kwadratu, no ale wtedy A1 będzie równe 4, a tu było powiedziane, że ma być nieparzyste. No czwórka jest parzysta, to odpada, czyli nie. No to inna opcja. 4 razy minus 1, ale tu podobnie też to nam nie pasuje. Możemy dostać jedynkę, czyli 1 razy 2 do kwadratu równe 4. No i faktycznie wtedy A1 jest równe 1 i Q odjąć 1, czyli to całe, będzie równe 2, a to oznacza, że Q byłoby równe 3 i to nam pasuje, tak? Obie te liczby 1 i 3 są nieparzyste. Czyli powiedzmy, że to sobie zostawimy na chwilę. No ale może być też 1 i minus 2 do kwadratu. No i w tym przypadku również A1 będzie równe 1, a Q odjąć 1 będzie równe minus 2. Czyli Q będzie równe minus 1. Minus 2 plus 1 minus 1. Ale w takim przypadku, zresztą dobra, na razie to zostawmy. No i teraz jak wyglądałby ten ciąg? Czyli mielibyśmy A, A razy Q i A razy Q kwadrat. Może tak zacznijmy. No i teraz dla A równego 1 i Q równego 3 mielibyśmy 1, 1 razy 3, czyli AQ, i 1 razy 3 do kwadratu, czyli 9. No to ciąg jest rosnący i jest geometryczny, tak? Czyli to nam pasuje. Jak wyglądałaby sytuacja tutaj? Po pierwsze mielibyśmy A, czyli 1, ok. A razy Q, czyli A razy minus 1 to jest minus 1. I A razy Q kwadrat, czyli minus 1 do kwadratu, czyli znowu 1. No ale to nam nie pasuje, bo 1, minus 1 i 1 nie byłby, czy nie jest rosnący. Czyli to nam nie pasuje. Czyli zostaje nam tylko 1, 3 i 9. Jeżeli 1, 3 i 9, a my szukamy tego środkowego, to znaczy, że A razy Q Równa się 3 i to jest nasza odpowiedź. Tu jeszcze mały komentarz, dlaczego 4, 1 i tak dalej. No dlatego, że szukamy dzielników czwórki, tak? Te liczby muszą być dzielnikami czwórki, żeby to można było w ogóle policzyć, nie? No i chyba tyle komentarza.